Pan Loryś, któremu serdecznie dziękujemy za ten gest, który dzisiaj ufundował dla naszych kochanych seniorów. Dziękujemy panu za to i jest pan naprawdę wielkiego serca. Dziękujemy panu.
Najlepszy lodziarz w Polsce. Lody pana Lorysia o smaku jogurtowo-bocheńskim zajęły, poważnie, zajęły pierwsze miejsce w skali kraju. Na bocheńskim lodzie śmietanej w każdym kraju. Zapraszamy na
Proszę Państwa, ja tylko dwa słowa króciutko. Pozwoliłem sobie uciec troszeczkę, iść w kierunku egzotycznym. W związku z tym smak torta to jest marakuja mango, czyli można to porównać z takim łagodnym akcentem skórki cytrynowej. Ale nie najważniejszy jest smak tortu. Powiem Państwu, chciałem powiedzieć troszeczkę o tej figurce, bo ma w sobie coś, co pędziło mnie pewne zakłopotanie. Robię bardzo wiele tortów, bardzo wiele figurek, a z tą figurką miałem sporo kłopotów dzisiaj robiąc to. Kilkakrotnie ściągałem ją, kładłem ją na tego torta, znowu nie pasowała mi. Myślę sobie, przecież to jest spotkanie osób samotnych, czyli powinna być jedna figurka. I za którymś razem patrzę na tą figurkę i ona do mnie mówi, to, że my nie jesteśmy tu na tej sali, że nie ma nas za drzwiami, nie znaczy, że jesteśmy nieobecni. Przecież my jesteśmy w waszych sercach. My jesteśmy razem. I ta figurka jest symbolem, waszym symbolem, symbolem waszych i waszej połowy. Zwróćcie uwagę, jak oboje mocno trzymacie się za te serca, za serce, w którym właśnie te drugie wasze połowy są. A teraz mi podpowiadają, żebym już nie gadał, tylko kroił. Także życzę Państwu smacznego.
A ja życzę, by seniorzy tak tańczyli.
Morskiej strony brzegi jezior, wśród leśnych polan piękny płot. Zakwita nie zapominajka, błękitny kwiatek bliski stron. Zakwita nie zapominajka, błękitny kwiatek bliski stron. Czerwone błogi, białe brzozy, żółte taczęce siwe mchy. I tylko nie zapominajka, błękitem nieba to łzy. I tylko nie zapominajka, błękitem nieba to łzy. Myślami ciągle tam odchodzę, gdzie leśnych ścieżek znany ślad. Błękitna nie zapominajka, przybliża chwilę dawnych lat. Błękitna nie zapominajka, przybliża chwilę dawnych lat.
Ale mi się rozmywają litery. Dziękuję bardzo.